Dbają o swoje sołectwa każdego dnia. Są najbliżej mieszkańców wsi, znają ich problemy od podszewki i dążą do ich rozwiązania. jedenastego marca obchodzimy Dzień Sołtysa, czyli przedstawiciela, gospodarza i opiekuna wsi.
Jestem na emeryturze, mam czas, lubię to robić. No i robię, jak umiem, tak, tak robię. Sołtys jest to takim chłopakiem do bicia. To się mówi, że jest mały wójt na danej miejscowości, taki mały wójcik, wójt. Ale to jest chłopak do bicia, bo niewiele może, a dużo spraw jest.
Sołtysem powinny być osoby komunikatywne, myślę, takie, które wychodzą do ludzi, próbują w jakiś sposób z tymi ludźmi rozmawiać, powinny po prostu uczestniczyć w życiu wsi.
Po to mnie wybrali, żebym reprezentował tą miejscowość i tych mieszkańców i żeby wszystkie problemy, które są w mojej miejscowości, były bezpośrednio przekazywane na gminę. Powiedziałem sobie, że ja będę robił wszystko, żeby tych problemów było jak najmniej i żeby jak najszybciej je rozwiązać. Ktoś na mnie postawił, a ja staram się, że jak ktoś na mnie postawił, żebym go nie zawiódł.
Bycie sołtysem to wielki obowiązek, ale też ciężki kawałek chleba, często wymagający poświęceń i wytrwałości.
Dla mnie najtrudniejsze, może nie najtrudniejsze, ale uciążliwe takie, to jest początek roku kalendarzowego, luty można powiedzieć, roznoszenie decyzji na podatek. To jest naprawdę wyczyn, bo Ciasna jest taką wioską bardzo rozciągłą, nie? I wymaga to dużo czasu. Ja na to potrzebuję ponad dwa tygodnie.
Co do mnie należy, staram się wykonać, rozmawiać z ludźmi, po prostu wysłuchiwać, jeżeli gdzieś coś trzeba podpisać, czy, czy papiery zawieźć, czy coś dowieźć komuś, czy coś, nie ma sprawy, podjadę, pomogę, jeśli to, to umiem uczynić.
Sołtys odpowiedzialny jest za realizację Funduszu Sołeckiego. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, jaką sołtys ma do zrealizowania. Oczywiście z pomocą Rady Sołeckiej, bo każdy sołtys ma Radę Sołecką. Na pewno odpowiedzialny jest za, za robienie jakichś tam imprez społecznych typu Babski Comber czy dożynki. Trzeba czasami się trochę nabiegać, nalatać, nazałatwiać, ale jest to wszystko do zrealizowania.
Ciężkie, ciężkie, nie jest łatwo. Ludzie potrafią i w nocy zadzwonić, że tam jakaś lampa nie świeci gdzieś na wsi, na, na, na ulicy dwie nie świecą, dziura w drodze, interwencja u sołtysa, bo biorą to na poważnie i chwała Bogu, idą do sołtysa. Sołtys jest im tak jakby ich ojcem tych mieszkańców. <laughs> No i bardzo ładnie to, to, że to tak jest, że to się tak układa.
Mimo włożonego trudu, sołtysowanie to aktywność społeczna, która daje wiele satysfakcji i sprawia, że człowiek czuje się spełniony i potrzebny.
Jestem zadowolona z tej funkcji. Mam wspaniałych mieszkańców, którzy pomagają, wspierają przede wszystkim, wspierają miłym słowem, no i, i tak po prostu ciągnę to do przodu, nie? Lubię przebywać z ludźmi, lubię z nimi rozmawiać, to daje mi takiego Tempu życia po prostu i, i po prostu lubię to, spotykać się nawet koło gospodyń wiejskich mamy w Sierakowie, gdzie panie tak prężnie pracują, spotykają się też. Także to mi to daje też takiej frajdy, można <laughs> powiedzieć.
Lubię kontakt z mieszkańcami, lubię z nimi rozmawiać. W ogóle, jeżeli mogę to o sobie powiedzieć, to jestem osobą taką kontaktową. No teraz już jestem na emeryturze, już teraz mam więcej czasu, już mnie nie wiąże praca zawodowa, także no myślę, że to bycie tym sołtysem, te obowiązki, no pójdzie to jakoś teraz może y, lepiej pogodzić.
Sołtysi z gminy Ciasna mają w sobie dużo chęci, determinacji oraz energii, bowiem oprócz dbania o interesy mieszkańców starają się zapewniać im atrakcyjne i ciekawe spędzanie wolnego czasu poprzez organizację różnego typu imprez. Dodatkowo dążą do rozwoju swoich miejscowości oraz są inicjatorami różnego rodzaju akcji oraz przedsięwzięć.
Najlepiej, co nam wyszło przez ten krótki, przez ten krótki okres, to obiekt sportowy, któryśmy zrobili właściwie sami, w większości za własne pieniądze, z własnej pracy. Mamy teraz klub sportowy Zborowskie, w którym ćwiczy około sześćdziesięciu dzieci od chyba siedmiu lat do pięćdziesięciu. Jest cztery drużyny i z tego jestem zadowolony. Dzieci nie siedzą w domu, jak jest możliwość, są na boiskach, wychodzą sprzed komputerów, ćwiczą, grają w piłkę i to mi się podoba.
Takim największym wydarzeniem za mojej kadencji, no to było w dziewiętnastym roku, w październiku, organizowaliśmy duży festyn charytatywny dla Lenki, która choruje na białaczkę, więc dużo żeśmy pomogli tej rodzinie wsparciem takim finansowym. Zaangażowanych było naprawdę bardzo dużo osób, bardzo dużo było sponsorów na ten cel, także jestem z tego dumna. To takie, takie najważniejsze wydarzenie. Oprócz tego jeszcze mamy też te koło gospodyń wiejskich, w tym też jestem, też bierzemy czynny udział, no ale teraz z racji tej pandemii, no tak wszystko uśpione. Organizujemy też Świętego Marcina, pomagamy po prostu szkole. Orkiestra Świątecznej Pomocy, jak jest organizowana, to zawsze też sołectwo bierze w tym udział. No tak staramy się tym organizacjom pomagać.
Udało się pomalować wiatę w Molnej, taką drewnianą, którą mamy tam na boisku i która służy do, przeważnie do dożynek. Szkoła podstawowa, która mieści się w Molnej, też tam robi tam takie pikniki rodzinne. Udało nam się pomalować w zeszłym roku grzybek taki, który mamy tam, e, taką altankę, m, którą mamy tam koło budynku. W budynku udało nam się ocieplić ściany korkiem, e, trochę je wygłuszyć, bo tam była strasznie zła akustyka.
Ostatnio w sołectwie Panoszów otwarto dom seniora, senior sześćdziesiąt plus. No też jestem z tego dumny, bo Cegiełkę swoją tam dołożyłem do tego. Ruszyło to, dwadzieścia ludzi ruszyło, ale z powodu pandemii znowu zamknięte. No liczymy na to, że tam poszczepią, że to się, że to ruszy znowu. Dożynki obowiązkowo sołeckie robiliśmy w gminne dożynki, jeździliśmy, spotkanie z seniorami robiliśmy, jakieś zabawy w międzyczasie, Sylwestra. Organizowało się. W tej chwili wiadomo, wszystko stopnęło.
Muszę przyznać, że właśnie jak zostałam sołtysem, to w ciągu dwóch miesięcy zorganizowaliśmy dożynki. I to dla mnie było takie pierwsze duże wydarzenie, to jest raz, a drugie bardzo mało czasu, bo dwa miesiące to nie było dużo czasu, a jednak udało się zrobić, nie? Z pomocą oczywiście Rady Sołeckiej, wielu, wielu ludzi, którzy wspierali, pomagali. To dla mnie taka, takie fajne i takie dumne, że coś w Sierakowie wydarzyło się, byli, mieszkańcy byli zadowoleni.
Na terenie gminy Ciasna znajduje się dziewięć sołectw. Ciasna, Dzielna, Glinica, Jeżowa, Molna, Panoszów, Sieraków Śląski, Wędzina oraz Zborowskie. Funkcję sołtysa pełni sześć kobiet oraz trzech mężczyzn. Wszystkim paniom i panom sołtysom z okazji ich święta życzymy wszelkiej pomyślności, wytrwałości, wielu powodów do uśmiechu na co dzień, zdrowia i optymizmu. Niech efekty pracy służą wszystkim mieszkańcom, a nieustający zapał i zaangażowanie pomogą w realizacji kolejnych zamierzeń.